Jeżeli to dziecko nie zje tego, co my naszykowaliśmy, to mamy takie poczucie, że albo my zawiedliśmy, albo to dziecko nas nie kocha.
To jak dziecko je, to też może być sygnałem, czy dziecko ma zaburzenia integracji, czy nie, bo to w jaki sposób je będzie też taką wskazówką dla nas, tak?
Działamy tak, że to dziecko nie jest w stanie poczuć głodu i nie jest w stanie połączyć uczucia sytości z procesem jedzenia. Mimo że słuch zupełnie wydaje nam się niepowiązany z jedzeniem, może bardzo wpływać na to, czy chcemy coś zjeść, czy nie. Ta sytuacja, w której dziecko nie je, jest stresująca nie tylko dla rodzica, ale też dla dziecka.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów Terapeutycznych. W tym tygodniu, jak zwykle, z Anią Komorowską. Będziemy rozmawiać o jedzeniu, ale weźmiemy na tapetę naszych podopiecznych, nasze dzieci, bo będziemy mówić o tym, z czego się biorą zaburzenia odżywiania, jakie błędy rodzice popełniają podczas wprowadzania chociażby pierwszych produktów poza mlekiem. Pewnie będziemy miały kilka takich dobrych wskazówek, jak pomóc dziecku właśnie przy rozszerzaniu diety, można powiedzieć. Od czego zacząć, Aniu, powiedz?
Możemy zacząć od tego, że oczywiście każde dziecko jak się rodzi, zaczyna jeść mleko. I albo je mleko matki, albo je mleko modyfikowane. Są różne okoliczności, które na to wpływają. Tak czy inaczej w pewnym momencie trzeba zacząć rozszerzać dietę. I w wypadku, kiedy dziecko żywi się tylko mlekiem matki, ten moment takiego rozszerzenia diety zazwyczaj jest około 6 miesiąca. Mówi się, że dziecko, które je mleko modyfikowane, to dietę może troszeczkę wcześniej zacząć rozszerzać. Mówi się, że nawet około 4 miesiąca. I już wtedy możemy zauważyć, że jedne dzieci chętniej do tego jedzenia sięgają, inne mniej chętnie, ale zdecydowanie myślę, że mogę powiedzieć z takich obserwacji moich, możesz też zweryfikować, że zbyt często nazywamy dzieci niejadkami.
Właśnie, o co chodzi z tymi niejadkami?
My mamy takie poczucie, że dziecko, jeżeli nie zje wszystkiego, co mu naszykujemy, jest niejadkiem, że zje za mało. Często nam się, szczególnie mamom, łączy się karmienie dziecka i jego jedzenie z okazywaniem miłości. I jeżeli to dziecko nie zje tego, co my naszykowaliśmy, to mamy takie poczucie, że albo my zawiedliśmy, albo to dziecko nas nie kocha. A w rzeczywistości jedzenie jest zupełnie odrębnym obszarem funkcjonowania i życia i zupełnie nie powinniśmy z tym tej kategorii łączyć.
No zaczęliśmy trochę od trudności, bo rzeczywiście one mogą się pojawić. Jakie trudności możemy napotkać jeszcze podczas rozszerzania diety i później w kolejnych etapach życia dziecka? I tu mi przychodzi na myśl pewne zjawisko, które się nazywa neofobią żywieniową.
Z jednej strony możemy powiedzieć, że może być to zaburzeniem, ale z drugiej strony jest to też chyba element trochę rozwojowy u dzieci, prawda?
Dokładnie. Neofobia żywieniowa pojawia się około 1,5 do drugiego roku życia dziecka. I to jest takie zjawisko, kiedy dziecko nie chce sięgać po nowe pokarmy, a bardzo często w ogóle nie chce sięgać po pokarmy. Z jednej strony mówi się, że jest to związane z takim strachem przed nowością, ale ten okres w życiu dziecka jest też bardzo silnie związany z rozwojem funkcji poznawczych i rozwojem funkcji motorycznych. Czyli mamy dziecko, które zaczyna bardzo mocno eksplorować świat, bo zaczyna odchodzić już od nas, tej naszej bardzo bliskiej odległości.
Mhm.
Zaczyna sobie gdzieś chodzić, czy do drabinek, czy do huśtawki, czy do krzaczków i ma możliwość sięgnięcia po różne rzeczy. I ta neofobia, ewolucyjnie na to patrząc, może być takim mechanizmem, który powstrzyma to dziecko przed tym, żeby zjeść coś, co mogłoby je otruć w momencie, kiedy
Mhm, no coś, co mogłoby mu zaszkodzić. Mhm.
naturalnie oddala się już trochę od rodzica i ten rodzic nie jest w stanie tak zupełnie w 100% kontrolować jego zachowań.
Mhm. Mhm. Czyli jest to rozwojowe jak najbardziej, więc to się pojawia, więc żeby też rodzice mieli świadomość, że to nagle nie dzieje się coś złego z dzieckiem, tylko to jest jakby takie no, ewolucyjna przetrwałość, która kiedyś nas chroniła.
Mhm. Tak. Mhm.
I jeszcze mi się jedna rzecz nasuwa, kwestia integracji sensorycznej. Od integracji sensorycznej jesteś specjalistką, bardzo dużo wiesz na ten temat. Powiedz mi, czy możemy jakoś połączyć zaburzenia integracji sensorycznej właśnie z problemami na przykład z jedzeniem?
Bardzo często, jeżeli u dziecka występują realnie zaburzenia związane z jedzeniem, to są one związane z zaburzeniami integracji sensorycznej. Na pierwszy rzut powiedzielibyśmy, że będzie to związane z nadwrażliwością smakową, ale tak naprawdę to jest tylko jeden niewielki element, bo bardzo często jest to na przykład nadwrażliwość węchowa, ponieważ tak naprawdę to, jak smakuje nam jedzenie, to jakby większość tego, jak smakuje nam jedzenie, to jest zapach tego jedzenia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak jesteśmy chorzy i mamy zatkany nos, to jedzenie jest takie bardzo często mdłe, nie smakuje nam, nie mamy na nie ochoty.
Nie smakuje. Nie czujemy, mówi się, że nie czujemy smaku.
Dokładnie. Więc ta nadwrażliwość węchowa bardzo wpływa na to, że dzieci mogą nie chcieć jeść. Rozwojowym jest to, że węch i smak u dzieci jest dużo bardziej wrażliwy niż u osoby dorosłej. To też możemy powiedzieć, że jest trochę ewolucyjne, bo zapobiega temu, żeby dziecko jakby kiedy świadomie jeszcze nie jest w stanie zweryfikować, czy coś jest do jedzenia, czy nie jest do jedzenia, to kiedy poczuje ten zapach dużo bardziej intensywny niż taki, który my odczuwamy, lub smak, to po prostu wypluje albo nie sięgnie po to jedzenie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli mamy nadwrażliwość węchową, to automatycznie przechodzi nam to na niechęć do spożywania pokarmów. I tutaj musimy przy karmieniu dzieci zwrócić uwagę na to, że to, kiedy nam coś smakuje w jakiś sposób, to nie jest jeden do jeden, jak czuje ten smak dziecko.
Czyli dziecko będzie czuło intensywniej, ale też myślę o dzieciach, które są podwrażliwe węchowo.
Tak. Mhm.
Nie czują po prostu zapachu jedzenia i one pewnie będą, zanim coś spróbują, będą musiały, poszukiwały.
Będą poszukiwały tego zapachu, będą sięgały po jedzenie, czy w ogóle po rzeczy, które pachną dużo bardziej intensywnie.
Mhm. Mhm.
Dzieci, które mają podwrażliwość węchową, bardzo często wąchają rzeczy, które nam się wydaje, że śmierdzą. I to wynika z tego, że ich układ węchowy musi się po prostu dostymulować. One tego zapachu intensywnie potrzebują.
Mhm. Potrzebują. Mhm.
Mhm. Ale jeśli chodzi o jeszcze inne nadwrażliwości, które mogą wpływać na chęć lub niechęć do jedzenia, to jest na przykład nadwrażliwość słuchowa, ponieważ podczas jedzenia gryziemy, coś może chrupać, może trochę mlaszczemy, wydajemy różne dźwięki, na które my nie zwracamy zupełnie uwagi, ale dziecko z nadwrażliwością słuchową będzie te dźwięki bardzo intensywnie słyszało.
Mhm.
Czasami wręcz będzie czuło aż taki fizyczny ból w momencie, kiedy te dźwięki będą docierały do jego uszu.
Mhm. Czyli na przykład płatki w mleku będą zjedzone dopiero wtedy, kiedy nasiąkną mlekiem, a nie będą takie jeszcze chrupiące, bo ten odgłos jakby słyszany wewnętrznie będzie bardzo przeszkadzał, tak?
Tak. Dokładnie. Mhm. Dokładnie tak. Dlatego właśnie, mimo że słuch zupełnie wydaje nam się niepowiązany z jedzeniem, może bardzo wpływać na to, czy chcemy coś zjeść, czy nie. I to często jest właśnie związane z tą konsystencją, o której ty mówisz, czyli na przykład płatki muszą być rozmoczone, tak?
Mhm.
Chrupki mogą być pomoczone w herbacie, ciastka muszą być też na przykład pomoczone, posmarowane dżemem i one dopiero kiedy nasiąkną, to wtedy są do zjedzenia przez dziecko.
Mhm. Więc to, jak dziecko je, to też może być sygnałem, czy dziecko ma zaburzenia integracji, czy nie, bo to w jaki sposób je będzie też taką wskazówką dla nas, tak?
Mhm.
Czy powinniśmy się zgłosić na przykład do specjalisty i rozpocząć chociażby diagnostykę w tym obszarze, nie?
Tak, dokładnie. Tak. I to też jest tak właśnie, że to jedzenie może nam pokazać zaburzenie integracji sensorycznej w bardzo wielu obszarach. Poza tymi, o których już powiedzieliśmy, jest też na przykład nadwrażliwość dotykowa. Ludzie najwięcej takich receptorów dotykowych mają na dłoniach, stopach i w okolicy ust. Co oznacza, że jeżeli jest nadwrażliwość dotykowa w obrębie ust, no to dziecko będzie bardziej wyczulone na niektóre konsystencje właśnie, czyli coś, co jest chrupiące, będzie dla nich ostre i będzie kujące i będzie bardzo powodowało taki lęk po prostu przed jedzeniem, bo będą się bały, że będzie je to po prostu bolało.
Mhm. Mhm.
Ale dzieci mogą nie chcieć jeść też na przykład dlatego, że mają obniżone napięcie mięśniowe, a do jedzenia i do gryzienia potrzebne są nam mięśnie w szczęce, bo gryzienie dla nas to jest taki proces zupełnie naturalny, ale realnie dla dziecka to jest dosyć duży wysiłek, szczególnie dla takiego małego dziecka, kiedy dostaje ono coś twardego, więc to obniżone napięcie mięśniowe Też może wpływać na to, że dziecko po prostu nie ma siły pogryźć, ono wie, że będzie tym zmęczone, albo w ogóle po to nie sięga, albo szybko rezygnuje, bo już się zmęczyło, już więcej nie chce gryźć.
Mhm. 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 A czy to obniżenie napięcia mięśniowe na przykład w kontekście siedzenia przy stole, czy też może mieć znaczenie, że dziecko nie jest w stanie w pozycji siedzącej wytrzymać tyle, ile trwa mniej więcej posiłek, w związku z czym rezygnuje, ale tak naprawdę nie rezygnuje jakby z posiłku, tylko po prostu już nie jest w stanie przy tym stole wysiedzieć.
Mhm.
I bardzo często rodzice mówią, wracaj, jemy przy stole, prawda?
Mhm.
I tu już też dochodzi z kolei do tej sytuacji, gdzie trochę się robi nerwowo, więc ten lęk może narastać u dziecka, więc czy to też tak działa, że...
Jak najbardziej tak to działa, bo żeby utrzymać pozycję siedzącą, dziecko musi zaangażować bardzo dużo mięśni swojego ciała.
Mhm.
Jeżeli mięśnie posturalne, czyli te mięśnie, które są odpowiedzialne za naszą sylwetkę, są nieodpowiednio wykształcone, są zbyt słabe, to dziecko bardzo męczy się siedzeniem.
Mhm.
Dla nas to jest takie abstrakcyjne, no bo my siedząc odpoczywamy i dla nas to jest takie równoznaczne z relaksem, ale żeby utrzymać taką pozycję, która pozwala nam bezpiecznie jeść, czyli w miarę wyprostowane plecy i pozycja pionowa, gdzie głowa jest nad całym ciałem, tak?
Mhm. Mhm.
No to to jest po prostu dla dziecka męczące. A jeżeli ono się męczy, no to nie chce więcej siedzieć w tej pozycji i zaczyna nam po prostu uciekać.
Mhm.
No i też takie zjawisko jak praksja, czyli planowanie ruchu i koordynacja ruchowa jest bardzo ważna w procesie jedzenia, bo zawsze musimy pamiętać, że my jako osoby dorosłe mamy wiele procesów już zautomatyzowanych, a dla dziecka każda ta czynność składa się z wielu elementów, które trzeba wykonać.
Mhm. Mhm.
Żeby wziąć łyżkę i trafić nią do buzi, trzeba ten ruch zaplanować i wykonać. Jeżeli dziecko ma słabą koordynację i to planowanie ruchu jest dla niego bardzo trudne, to będzie to
Mhm. Będzie mu to sprawiało po prostu trudność, będzie się męczyło podczas tego jedzenia.
Dokładnie. Także podsumowując tą integrację sensoryczną, to tak naprawdę w zakresie każdego ze zmysłów może być ona zaburzona, co może się przekładać na to, że te problemy z jedzeniem występują.
Mhm.
Od niedawna mówi się też o takim zmyśle, który ma taką nazwę interocepcja.
Właśnie, miałam o to zapytać, czy to jest tak, że przy zaburzeniu właśnie tutaj tego zmysłu może dojść do takiej sytuacji, że po prostu dziecko w jakiś sposób nie czuje głodu tak intensywnie jak reszta.
Dokładnie tak, bo interocepcja to jest takie czucie tego, co mamy w środku.
Mhm.
I dzieci, które mają taką, powiedzmy, podwrażliwość interoceptywną, one nie czują za bardzo, co tam się dzieje. Czyli nawet jeżeli realnie czują głód, to one nie bardzo są tego świadome po prostu. Z tego wynika fakt, że nie chcą przyjść i jeść, bo nie czują takiej potrzeby.
Mhm. Albo na przykład, że też nie pamiętają o tym, żeby pić, nie czują tak do końca tego pragnienia, więc czasami trzeba dopytywać, czy może chcesz się napić i wtedy dopiero gdzieś to się przypomina.
Tak. Mhm.
Ale to myślę sobie, że to jest dosyć, w takich przypadkach dosyć ciężko taką równowagę, bo z jednej strony dziecko głodu nie czuje, mówi się tak potocznie, że jak będzie głodne, to na pewno zje, no ale z drugiej strony musimy pamiętać o jakimś zrównoważeniu, tak, jeżeli chodzi o jakąś tam podaż kaloryczną i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że tu może być ciężko z tym, żeby na przykład, żeby z jednej strony nie chodzić za dzieckiem, które się bawi z tą zupą czy z tym jedzeniem i cały czas dokarmiać, no bo też dziecko, które je w czasie zabawy i właściwie je non-stop, bo cały czas jest dokarmiane, no też tego posiłku nie zakoduje, że to jest pora posiłku, więc to też gdzieś z jednej strony rodzice chcą trochę podać tego jedzenia, ale z drugiej strony no to też karmienie w zabawie chyba nie do końca jest też takie...
Mhm. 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 Karmi się dzieci przy zabawie, bo my mamy poczucie, że te dzieci są głodne i coś im się stanie, jeżeli nie zjedzą.
Mhm.
A realnie, jeżeli robimy w ten sposób, to z jednej strony działamy tak, że to dziecko nie jest w stanie poczuć głodu i nie jest w stanie połączyć uczucia sytości z procesem jedzenia.
Mm.
Jeżeli dziecko je oglądając bajkę, to ono całą swoją uwagę skupia na tym, że ogląda bajkę. A my tak mimochodem to jedzenie mu dostarczamy.
Mhm.
I ono w pewnym momencie czuje sytość, ale ono nie wie, dlaczego tak się dzieje. Więc w momencie, kiedy poczuje głód, to tak naprawdę nie wie, co ma zrobić, żeby ten głód zaspokoić.
Mhm. Nie wie, mówiąc kolokwialnie, że ma zjeść, ale wiesz, co jeszcze mi się przypomniało?
Mhm.
Na przykład te zabawy, gdzie otwórz buzię, leci samolocik, otwórz, to też chyba jest forma zabawy, trochę odwracanie uwagi od posiłku.
To jest ten sam mechanizm. Dokładnie. To jest ten sam mechanizm, bo znowu zabieramy jedzeniu funkcję zaspokajania głodu, czyli robimy coś i nagle dziecko jest najedzone, ale to dziecko odbiera ten proces zabawy, a nie ten proces jedzenia.
Jedzenia.
Bardzo ważne jest to, żebyśmy dali dziecku poczuć głód. Nie chodzi oczywiście o to, żeby dziecko głodowało. Jeżeli będziemy wyprzedzać ten moment, kiedy dziecko jest głodne, to ono nie nabierze takiego myślenia, że jest taka chwila, w której czuje głód i ona powoduje, że trzeba sięgnąć po jedzenie.
Mhm.
Więc całe to jego podejście w ogóle do jedzenia, do spożywania posiłków jest zaburzone.
Mhm. Przypomniała mi się jeszcze jedna taka sytuacja. Rodzice bardzo często cieszą się, że dziecko zaczyna nagle po takim okresie, chociażby tej neofobii żywieniowej, jeść więcej produktów.
Mhm.
Wpadają w taką pułapkę, że pomiędzy posiłkami jeszcze podają różnego rodzaju przekąski I część rodziców na przykład podaje, wydaje mi się, że podają zdrowe przekąski, czyli pomiędzy posiłkami jeszcze jest a tu porcja malin, a tu borówki, a tu jeszcze jakieś owoce, jeszcze jakieś tam innego rodzaju rzeczy, które wydają się być zdrowe, tylko że tak naprawdę podanie chociażby owoców między posiłkami, to też organizm jakby odbiera to jako dodatkowy posiłek.
Mhm.
Więc jeżeli mamy tych posiłków powiedzmy 4 w ciągu dnia, plus pomiędzy posiłkami jeszcze podajemy owoce, no to wtedy organizm trochę odczuje to jako 8 posiłków chyba.
Dokładnie tak. Mhm.
Więc to też jest, wydaje mi się, taka pułapka.
Dokładnie tak i trzeba się bardzo zastanowić, zanim się powie, że moje dziecko nic nie zjadło, czy ono realnie nic nie zjadło.
Mhm.
Bo to, że nie usiadło przy stole i nie zjadło z talerza, na którym nałożyliśmy mu obiad czy kolację, nie znaczy, że w ciągu dnia nie jadło tak naprawdę co chwila coś. I to się sumuje, bo my też musimy pamiętać, że żołądek dziecka jest dużo mniejszy niż nasz żołądek.
Mhm.
I to, co nam się wydaje taką zbyt małą porcją, bardzo często dla dziecka jest wystarczające. Tak? Szklanka soku to jest wystarczające na podwieczorek czy na drugie śniadanie dla dziecka.
Mhm.
A w naszym odczuciu szklanka soku to jest takie, no napijesz się, ale poza tym to jeszcze musisz zjeść.
A nie szklanka soku plus jeszcze. Mhm. Wraca znowu coś takiego, że nasze dorosłe kryteria przyporządkowujemy dzieciom.
Mhm. Tak.
To co wybrzmiało, dzisiaj wielokrotnie o tym wspominałaś, że inaczej odczuwają, jeżeli chodzi o węch i smak dzieci, że ich żołądki są mniejsze.
Mhm.
Także nie warto jakby swoich kategorii, tak jak my rozumiemy głód i posiłki, tak jak jedzą dorośli, przyporządkowywać małym dzieciom, bo tu te różnice są ewidentne i trzeba pamiętać o tych różnicach, żeby nie wpaść gdzieś w jakieś skrajności, bo od tego krok do różnego rodzaju zaburzeń odżywiania.
Mhm.
Tak mi się...
Dokładnie, tak.
Mhm.
A to, co jest bardzo ważne, jeżeli w ogóle chodzi o proces jedzenia, to mamy sposób na to, żeby to zweryfikować.
Mhm.
Żeby zweryfikować to, czy nasze dziecko je wystarczająco dużo. Idziemy do lekarza pediatry i sprawdzamy wagę, wzrost dziecka.
Mhm.
Plus możemy zrobić badania krwi, które też pokażą, czy składniki odżywcze są na wystarczającym poziomie.
Mhm.
Więc jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, że może jednak to jest trochę za mało, to idziemy do lekarza, który jest nam w stanie bardzo jasno zweryfikować, czy dziecko jest niedożywione, czy jest zupełnie w normie rozwojowej.
Mhm. Ale też myślę, że warto się przyjrzeć sobie jako rodzicowi, temu, jak wyglądało nasze dzieciństwo, kto nas karmił, w jaki sposób nas karmił, czy być może nie wpadamy trochę w pułapki.
Mhm.
No, w mojej rodzinie tradycją jest, że to karmienie jest właśnie wyrazem miłości, że babcia gotowała, babcia dokarmiała, mama to robiła, więc ja również muszę tak wobec mojego dziecka, że dziecko, które je mało, to znaczy, że albo jest chore, albo że ja się nim tak do końca w 100% dobrze nie opiekuję, jestem złą mamą, w związku z tym no, muszę gotować jeszcze smaczniej, jeszcze lepiej, może jeszcze więcej, więc warto jakby tutaj też się sobie przyglądać i też myślę, warto przyglądać się dziecku, A szczególnie takiemu, które kończy ten drugi rok życia, czyli pojawia się ten słynny bunt dwulatka, a tak naprawdę, no nie do końca lubię to słowo, bo tak naprawdę chodzi o to, że dziecko już ma dosyć spore takie zdolności motoryczne i chciałoby decydować i no, szuka tej przestrzeni właśnie dla tej własnej decyzyjności.
Mhm. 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 Mhm.
I czasami ta nadmierna kontrola narzucana w różnych sferach może powodować, że to dziecko będzie właśnie w obszarze jedzenia, na przykład w obszarze wydalania się buntowało, tak? Czyli to, że nie zjem, albo to, że na przykład nie zrobię kupy dzisiaj, będę trzymał i przez 2 dni, może być wyrazem tego, że to jest jedyna przestrzeń, w której ja cokolwiek kontroluję.
Mhm.
Oczywiście nie zawsze musi być tak, może tak być, więc warto uwagę zwrócić na to, żeby też w obszarze tej właśnie kontroli, żeby się przyjrzeć, czy nie narzucamy jej za dużej. No i też trochę tolerancja tej frustracji u dzieci, o której wielokrotnie mówiliśmy. I też tolerancja, mi się wydaje, że tej neofobii żywieniowej, żeby trochę jednak to przetrzymać i tutaj w odpowiedni sposób wspierać dziecko. Znaczy z jednej strony rozumieć to, że to jest ewolucyjne, że to się pojawia, bacznie się temu przyglądać, ale też żeby nie narzucać w tym momencie takiej atmosfery w domu, że od tego jedzenia właściwie wszystko zależy.
Mhm.
To znaczy jak jesz, no to jesteśmy zadowoleni, czyli dziecko dostaje sygnał, wtedy rodzice mnie kochają, więc będę się zmuszał do jedzenia różnych produktów, do których mam w jakiś sposób dystans.
Mhm.
To jest jedna rzecz. No a druga rzecz, no tak jak powiedziałeś, że w zasadzie prawdopodobnie to przejdzie, w sensie to się gdzieś unormuje.
Mhm.
No i żeby nie wprowadzać właśnie takiej atmosfery, takiego lęku, zagrożenia, bo jeżeli siadanie przy stole będzie się kojarzyło dziecku z takim napięciem, z tym, że jest obserwowane, że jest mu wyliczane, a zjedz jeszcze jedną łyżkę, albo na przykład w ogóle nic nie zjadłeś, mimo tego, że 2 łyżki zupy były zjedzone, no to wzrost tego napięcia będzie powodowało, że to dziecko będzie jakby jedyną kontrolą tego lęku będzie takie poczucie, że muszę jakby kontrolować więcej, jeszcze bardziej się postarać w jakichś tam innych obszarach, prawda?
Mhm. Mhm. Dokładnie tak, bo też trzeba pamiętać, że ta sytuacja, w której dziecko nie je, jest stresująca nie tylko dla rodzica, ale też dla dziecka.
Mhm.
Bo rodzic się stresuje oczywiście, że boi się, że dziecko będzie głodne, że czegoś mu zabraknie, że się będzie źle rozwijało, ale to dziecko odbiera te emocje.
Mhm.
Widzi, że rodzic jest sfrustrowany, czuje, że robi coś niewłaściwie.
Mhm.
A jeżeli jego niechęć do jedzenia wynika tylko i wyłącznie z tego, że po prostu w tym momencie nie jest głodne, albo że realnie coś mu nie smakuje, bo jakby no my też nie wszystko jemy, tak?
Mhm.
Mamy swoje preferencje, dzieci też mają swoje preferencje, to warto to po prostu uszanować i takie emocjonalne podchodzenie do jedzenia, to co ty mówisz, tak? Nie jesz, to znaczy, że mnie nie kochasz, tak? Te wszystkie takie teksty za mamusię, za tatusia, tak? Czyli od razu wchodzi ten taki aspekt.
Mhm. Albo babci jest przykro, babcia tak się namęczyła, ty gotowała tak długo, a ty nie chcesz jeść, to wszystko dla ciebie zrobiłam, prawda?
Tak. Albo stwierdzenie, albo stwierdzenie grzeczne dzieci jedzą wszystko.
To jest takie bardzo krzywdzące i wprowadzające bardzo dużo niepotrzebnych emocji i to się będzie przekładało.
Albo na przykład, że bardzo ładnie zjadłeś, to znaczy zjadłeś wszystko z talerza, a jak coś zostawiłeś, to już nieładnie, prawda?
To już nieładnie.
Dużo jest takich.
Dokładnie.
I też jeszcze myślę, że warto pamiętać o tym, żeby nie wpadać w takie pułapki, na przykład jeżeli jesteśmy w jakimś towarzystwie, na przykład w gronie rodziny.
Mhm. Mhm.
No zdarza się, że pewnie w dobrej wierze różnego rodzaju ciocie czy tam babcie komentują, że ale on przecież nic nie zjadł, on jest taki chudy, żeby nie poddawać się tej ocenie, żeby nie brać jej do siebie, że no, słowa wypowiedziane przez otoczenie nie świadczą o mnie jako o mamie, tylko są tak naprawdę opowieścią o tych osobach, czyli być może ta ciocia czy babcia ma jakieś obawy związane z tym, że dziecko nie je, ale to jest jakby jej strach, jej emocje, a my jesteśmy, nasza diada, mama, dziecko, czy triada w ramach rodziny, to jest zupełnie co innego, oddzielny byt, więc nie możemy tutaj dać się trochę zwariować.
Mhm. Dokładnie tak. Mhm. Mhm. Tak.
Tak mi się wydaje, że tu... No i jeszcze chciałam na koniec podkreślić, myślę, że też jakby potwierdzisz to, że atmosfera jedzenia powinna być, to co się dzieje wokół posiłku, powinno sprzyjać właśnie spokojowi i powinno być takim momentem dnia, gdzie rzeczywiście czujemy się wszyscy bezpiecznie.
Mhm. Tak, dokładnie.
I im bezpieczniej, i im spokojniej, tym będzie pewnie większa otwartość też na próbowanie innych produktów, oglądanie ich, no i potem w późniejszym czasie smakowanie.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak.
Ja myślę, że Aniu, ten temat nie jest wyczerpany do końca.
Zdecydowanie nie.
Myślę, że zrobimy jeszcze kolejny odcinek, gdzie skupimy się też na takich konkretnych radach, wskazówkach dla rodziców i też dla nauczycieli wychowania właśnie przedszkolnego, czy dla pedagogów właśnie żłobkowych.
Mhm. Wskazówkach. Mhm. Mhm.
Jak można wspierać dziecko w takich sytuacjach, kiedy nie chce czegoś próbować, nie chce jeść. No i myślę, że to będzie też bardzo wartościowy odcinek.
Myślę, że tak.
Także dziękuję Ci bardzo i dziękuję wszystkim za to, że byliście dzisiaj z nami i zapraszamy już za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.